And welcome to a game that really should have pulses racing. Every
Halo, halo, witam w kolejnym odcinku. Pokażę wam skład w ten sposób i zaraz wam powiem o CB w ogóle. Zacznijmy od tego. Wy sobie patrzcie na skład w tle, nie będę nie mówił, bo widać, co tam się dzieje, co zmieniłem, czego nie zmieniłem. Ale chciałem zrobić taką mowę wstępną do tego odcinka. Więc tak, jest to wyjątkowy odcinek, gdyż ten mecz teraz... Tylko wysłuchajcie mnie do końca, zanim rozłączycie się i przestaniecie być fanami. Ten mecz teraz gram trzeci raz. To będzie trzeci raz, jak go gram. Dlaczego? Dlatego, że tak, historia grania tego meczu jest taka. Włączyłem dzisiaj konsolę pierwszy raz od kilku dni. I po prostu tak się wkurwiłem po 20 paru minutach. Przegrałem tylko 1-0, ale chodziło o to, że nie mogłem w ogóle nic zrobić, nie? Po prostu, nawet nie tyle, że nie mogłem nic zrobić, po prostu grałem mega chujowo, mogłem wiele zrobić, ale podawałem do przeciwników non stop, traciłem piłki w najprostszy sposób i przede wszystkim nie mogłem w ogóle odbrać piłki, nie? Po prostu przeciwnik był, no nie dało się odbrać piłki w ogóle temu przeciwnikowi, nie? Więc włączyłem w ogóle grę, bo się wkurwiłem. No ale potem tak chodzę, kurwa, siedzę, mówię, no co ja będę robił, zagram w tą FIFA może jednak i skombinowałem jeszcze na jedno małe bongo, bo ogólnie grałem trzeźwy, może to był ten problem. No i zabrałem to małe bongo. I mówię, dobra, gram jeszcze raz. I nagrałem drugi odcinek, cały mecz zagrałem, nie? Bo te pierwsze to było tylko 20 parę minut i włączyłem grę. I potem jak włączyłem, to zagrałem ten drugi mecz, drugi raz ten mecz cały. I normalnie wam powiedziałem tak na początku odcinka, że to jest restart, bo się wkurwiłem i tak dalej, i tak dalej. Ale tego, no i ten mecz zagrałem i w ogóle jakoś inaczej się nagle grało, w sensie dalej było ciężko, ale byłem dużo lepszy i wygrałem 2-1 ten mecz, w sensie było 2-1 i była 90 minuta. Czyli już no tak naprawdę wygrałem 2-1. A jakoś tak nie miałem satysfakcji z tego zwycięstwa, bo wiedziałem, że wcześniej przegrywałem 1-0. I chciałem to po prostu zakończyć i mówię tam, okej, dobra, koniec odcinka, ale sobie myślę, kurwa, jebać to i tego, nie? I zrobiłem restart jeszcze raz, bo stwierdziłem, skoro za pierwszym razem po 20 minutach przegrywałem, za drugim razem wygrałem 2-1, no to żeby było uczciwie, no to zagram jeszcze ten trzeci raz, żeby jak już zrobiłem restart, jak przegrywałem, czy to nie był ten restart, tylko po prostu włączyłem wkurwiony, kurwa, FIFA, nie? Pod wpływem impulsu. Drugi mecz wygrałem, ale nie liczy się to, bo jakby oszukałem, powiedzmy tak, bo włączyłem grę i włączyłem jeszcze raz. Chociaż mówię, to nie było celowo, ale no nie tłumaczę się, wyjebane, no niech będzie, że to był restart. Bez znaczenia jak to nazwiemy, w każdym razie teraz honorowo gram trzeci raz ten sam mecz. No. I gramy tak sobie właśnie, jakim widzicie składem i jedziemy z nimi. I teraz gram już tak serio i będą mnie wszystkie bramki normalnie cieszyć i będę sobie myślał, że o, bo restart, bo ja teraz właśnie wygrałem z nim mecz, byłem od nich lepszy, powiedziałem 2-0 i pod koniec grałem już tak średnio, szczerze mówiąc trochę jakby celowo, podświadomie, gdyż chciałem, żeby wyrównali, mówię, to remis będzie taki lepszy niż to wygrana, nieuczciwa.
reason to believe this will be enthralling. I'm Derek Ray, and with me here on the commentary box is Stuart Robson. And the focus is on the Bundesliga. Live action coming up. It is Stuttgart, and they take on Kaiserslautern.
Ale teraz wszystko jest uczciwe, wszystko jest git, bo mówię, gramy na nowo, więc teraz na maksa.
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game. The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
I jest już Kaloc. I już stracił. <laughs> Jak się tam przewrócił, jak jakiś Neymar.
Could be.
Aha.
And it's come off the keeper.
Jaka obrona, kochala!
Ej, dobra. A przez to wszystko, przez to granie meczu kilka razy zgłodniałem aż, nie?
And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
I jak jestem głodny, to chujowo też będę grał, bo jest mi tak słabo aż. Bo ja tak mam ogólnie. Że nie mogę być głodny.
Playing it in.
I nie wiem teraz, no, czy jeszcze raz tego nie zrestartować zaraz.
Well, no end product.
A po prostu nie zrobić przerwy, a chyba to gram już, zobaczę, jak będzie szło. Postaram się skupić na meczu.
Lilian Egloff. Opportunity to deliver the corner.
No, nasza.
And an astute piece of defending.
Pięknie. W tempo Gojak, przytomnie.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
Bardzo dobrze Witek poczekał.
What are you expecting to see from him, Stuart?
Jest młody. Fajne odbiory miał w tym meczu uprzednim, ale już to nieważne, nie mówmy o nim.
Well, Derek, his outstanding attribute is his pace, not just over the first few yards, but over longer distances as well.
On się nie wydarzył jak coś.
And that makes him so difficult to play against. Defenders are unsure whether to get tight or drop off.
I ten Gojak, co tu zrobi?
A dynamic player.
Spierdoli to.
Well, news coming through that the referee has pointed to the spot in one of the other matches.
No mówię, nie gram najlepiej ogólnie, bo jest po tej przerwie jestem, nie?
With the details, here's Alex.
I jest tak dziwnie.
Yeah, it was a penalty for Bayern, and he's only going to hit it straight into row Z.
Ale wrzutki chyba wyjdą, co?
It remains.
Tak jest.
And a goal! Now they've broken through.
Klasyk, Witek do chorego.
1-0 here.
Piękna sprawa. Czy jednak rozjebiemy ich, oni nie są dosyć dobrzy. Po prostu ten pierwszy mecz na wkurwie, te 20 parę minut to było po prostu za 6 wygrałem niepotrzebnie, chyba o to chodziło. Teraz jak o tym myślę.
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
Chociaż tu, no mówię, w obronie sobie nie radzę, więc jeszcze nie mówmy nic, bo równie to się może potoczyć.
Played into just the right area. And then what a great finish as well.
W ogóle bramkarz w drugą stronę leciał.
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
Pusta bramka.
It's a great goal.
Chory, kolejna brameczka.
And Pereira here. Valdemar Anton.
Dobrze gramy ogólnie. Gdyż mamy chyba z tego co pamiętam 7. miejsce w lidze. Nie patrzyłem teraz, ale tak coś mi się pamięć tak mówi. Po tym ostatnim zwycięstwie z Freiburgiem.
Stenzel with it. Perfect tackle. Well, news coming through of a penalty in one of the other matches, and Alex Scott can fill us in.
Yep, it was a penalty for Wolfsburg, and he's got his technique all wrong in this one today. He's hit it well wide of the post. It remains 1-0 with 19 minutes played.
Co jest? Myślałem, że karny przez chwilę. Lol, tak się zwiesiłem i nagle by karny był, to byłoby słabe.
Many thanks as ever, Alex.
Dawaj Nowak. Dobrze, bez straty.
Maximilian Witek. And a tidy tackle.
Ale Witek za to stracił. No i pięknie, dałeś się nabrać na pułapkę Bluma.
No let up on the pressing front.
Kurwa, co jest?
And Stuttgart have it back now.
Przycisnął go tam.
Egloff. Well, it could be on for him here. And it's a goal!
No i chuj, gówno, kupa, siku, pierd, kurwa.
Level again! What a match this is turning out to be.
Jazda.
Correa. Well, spot on with that challenge.
Aj, szkoda, za dużo tutaj. Za daleko sobie odbił.
And he read it superbly.
Kurwa mać. I 2-1 będzie. Nie.
Still looking for space. And you've just witnessed a moment of truly high-class goalkeeping.
Byłem pewny, że będzie gol już.
You're absolutely right. What a save that is. He reacted so quickly.
Dawaj, Reza, odbieraj to. Nasza. Nasza. Dobrze, Kaloc. Aj, Witek, Witek.
Alexander Sørloth.
Nie.
Well, I was on the cusp of saying he's at it again.
Kurwa mać. Ale jest groźnie.
Looked as though he might score again.
Well, he's certainly looking sharp today. That could easily have been his second there.
He read the situation defensively and did his job.
Pięknie, Reze.
Well, just take a look at the stats. They've certainly been creating opportunities, but they just haven't been clinical enough in front of goal. Some of their finishing has been really poor. That has to improve at some point in this game.
Niepotrzebna już ta ruletka, ale mam piłkę dalej.
Well, they need the ball once more. They know that full well. Well, I believe there's been a goal in the Bayern match.
Nowak! Ale co on tam dał?
Alex Scott has all the details.
Ale pomysł niezły.
It's a goal for Augsburg. They're the first on the score sheet here with 41 minutes on the clock.
Cheers, Alex. And Pereira here.
Chłopaki, odbieramy, bo za łatwo tu przechodzą do przodu.
How can he take them on and beat them? But the danger averted for now.
I tam do Witka. Witek odegra, pięknie.
Maximilian Witek.
Kurwa, no dobrze, Witek! Koniec połowy.
Referee's whistle.
Ciężko, ciężko, ciężary. Ale wierzę w nas. Mam tu już pomysł na zmianki, ale to za chwilę.
So back underway and an intriguing second half in prospect.
Jedyne, co czego żałuję, to w poprzednim wygranym meczu, o którym miałem już nie mówić, ale tylko jeszcze to powiem, że Reza miał kurwa bramkę, nie? To z główki po wrzutce opoku. W drugiej połowie.
Strong but fair tackle. Alexander Sørloth. Now, who can he play it to?
W ogóle tak sobie pomyślałem, czy on pewnie tak się tylko fajnie myśli, bo tak z reguły mam, jak grałem te kariery. Chodzi mi o to, że zagram sobie karierę zawodnika i nagrywam wam.
Good looking cross. And he clears the danger.
To mogło być ciekawe.
Well, no doubt Many of you have been hearing the transfer rumours.
Ale z reguły mnie nudzi ta kariera zawodnika szybko.
It does look as though the deal could be on, Stuart.
Yes, this has been going on for some time now, so no great surprise, really.
Bo jest nierealistyczna bardzo, bo szybko się zawodnik rozwijał, pamiętam i w ogóle było to zjebane.
Hopefully, we'll know more in the next few days.
Mają niby w tej Fifie nowej, kolejnej to zrobić. Nie wiem, czy to w tej, czy w tej, co robi ją FIFA w sensie jakby, a nie EA.
Really fine play to keep possession.
Już tam nie wiem, ale też słyszałem. Mają w końcu się wziąć za tą solo karierę.
Alexander Sørloth.
Chyba w tym właśnie co 2K, a to 2K co robi. Ma robić tą FIFA, bo oni mają zajebiste właśnie w NBA i tak dalej, karierę zawodnika.
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
Bo widziałem, nie grałem nigdy, ale widziałem, jak ktoś gra.
Well, I think a classic commentator's curse just then.
Czy zdąży?
Couldn't make the ideal pass.
Kurwa, nie zdążył. Dobra, trzeba się skupić, bo coś czuję, że tutaj można coś urwać zaraz. Albo oni nam urwą.
And super tackle, and they've won possession. Could be dangerous.
Pięknie, Gojak.
Can they convert?
Chory, to jak profesor to zrobił.
And a goal! Just like that, they're back in front.
I Korea na pustą dosłownie. No i pięknie, chory bramka, chory asysta. Już bym go zdjął, ale mógłbym się spłakać trochę za szybko, więc chyba nie chcę tak robić. W sumie to poza tą wrzutką to Witek nic specjalnego, więc dam opoku. Reza też niby nic specjalnego, ale ja go faworyzuję, więc go zostawiam, bo on musi coś właśnie zaraz pokazać specjalnego. A my sobie Wagnera jeszcze wpuścimy. Tak, żeby był zakapior tutaj na środku.
So the ball is rolling again.
Zbierał piły mi, bo najważniejsza jest teraz obrona teoretycznie.
2-1 the scoreline. Alexander Sørloth.
Prowadzimy na wyjeździe. Jest taki sam wynik jak w poprzednim meczu, także jednak to była po prostu to był odpowiedni pokaz moich umiejętności.
And so 30 minutes left for play in this one.
Ale zobaczymy jeszcze, czy nie stracę.
It's with Pereira.
Pięknie zakapior.
And with that, the attack fizzles out.
Ta agresja teraz zadziałała.
And just hearing a goal has gone in in the Eintracht Frankfurt game. Let's hear all about it from Alex Scott.
Yes, another goal for Eintracht Frankfurt.
Ajajaj, dobrze.
They're ahead by 2 now with 63 minutes played.
Bloom.
Many thanks, Alex.
Kurwa, ale chujowo trójkątem kliknąłem.
Stuttgart doing well to regain possession.
Strasznie nie umiem podawać, bo tam czekał Kaloc. Zajebiście.
And on the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there?
W sensie będzie miał za to obniżoną ocenę, ale dla mnie zajebiście zrobił.
Well, they have the ball once more.
Pięknie Müller. Aj, blisko. Szkoda, miałby asystę Rezę.
And quick thinking to react to the situation and concede the throw. And they're making a change.
And he's made it a brace for himself.
A, pięknie udało się! Taka bramka, jakiej wszyscy chcieliśmy.
The defender's just unable to stay with him.
Piękna sprawa.
And he's having a field day.
Po to właśnie Blum został kupiony. Żeby tę jedną bramkę zasystować. I to normalnie będzie jako asysta się liczyło, nie? No bo dlaczego nie? Co z tego, że z ręki? Było z autu, nie? Jakby. Tak głupio pytam, bo w sumie nie wiem, kiedy ostatni raz widziałem taką bramkę na żywo w ogóle w piłce nożnej, nie?
Well, as you can see, he gets there first, he makes good contact with the ball and finds the back of the net. That's a decent header.
Bramkarz w ogóle tam nie ogarnął, co się dzieje nawet, nie? No jak, Blum asysta, bardzo dobrze. Chory kolejna brameczka. No to już teraz, jak se pograł trochę i strzelił dwie bramki, to może wypierdalać, nie? Reze jakoś specjalnie nic nie pokazałeś, więc chodź teraz. Ale spokojnie, no jakby są mecze lepsze, gorsze. Zagrał 3 mecze zajebiste teraz, więc spokojnie.
Well, the action continues, and no shortage of goals.
To nie jest, że już się skończył czy coś. On jeszcze będzie fajnie grał.
3-1 as things stand.
Zresztą bardzo fajnie grał w tym meczu, który powtórzyłem, nie? Mówię, bramkę strzelił w tym meczu, co wygraliśmy.
Stenzel. And back now with Pereira.
W tym pierwszym, no to nie ma co pokazać, bo tam było 20 parę minut tylko.
Waldemar Anton. Really good challenge.
Pięknie Opoku.
Incisive pass. It's gone in!
I pięknie.
And well, he might celebrate on the back of that.
Popowicz pierwszy tak naprawdę akcja, pierwszy kontakt z piłką. Dosłownie i już akcja i gol. Po prostu, no to jest, on jest w czepku urodzony.
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect.
Fajnie, że tego. Tak naprawdę, no, cała bramka można przepisać ją Opoku, nie? Bo jak zabrał piłkę tutaj i też fajnie nie zesrał się, poczekał spokojnie i podał tak jak trzeba. A Popo już ma fajne wykończenie, dosyć coraz lepsze, więc dla niego takie coś to łatwiutko.
And from there, he never looked like missing. That's a lovely goal.
Well, not too much defending going on in the grand scheme of things.
No i pięknie, <laughs> wygrywamy 4-1. A trochę się bałem o ten mecz w pewnym momencie.
4-1. 15 minutes left for play.
A to jednak dobra forma trwa i teraz mamy faul.
He thwarted the attack illegally.
Pięknie Brazła.
Now perhaps a card is forthcoming. And he does produce the yellow card.
Aj, co tam się...
Yeah, it certainly deserved a yellow.
<laughs> Pokusiłem się, bo to przez chwilę było, przez ułamek sekundy było takie miejsce, ale szybko zostało ono
It's a poor challenge, you have to say.
Now, counter-attacking possibilities here.
zasłonięte. Blum szybki, czy nie? Nie jest taki szybki wcale.
Opportunity it is. Impudent efforts.
Spierdolił.
Oh, it's just over.
Wywarłem presję na nim, wychodząc Kochalskim.
So unlucky.
Well, it's a cheeky attempt, but it just doesn't come down in time.
Dawaj tam na Popo.
Information coming through. There's been a goal at the Deutsche Bank Park. That means we send it over to Alex.
Yes, another goal for Eintracht Frankfurt. They've extended their lead to 3 with 77 minutes played.
Many thanks as ever, Alex.
I leci sobie szybciutki. Cyk.
Plenty of support here.
Masz tam Opoku, może sobie strzelić, co?
Oh, in with a chance. And he's kept it out, fully stretched, somehow reaching it.
Ładnie strzelił, ale Jung wyjął.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
Ktoś został do wrzutek? No jak to nie, jak tak?
Playing it in. Oh, off the line.
Aj, prawie byłoby 5.
No spokojnie, pauza kapior.
Effective looking pass. And slipped through beautifully.
Ładnie podał, ty.
Must be!
I kurwa, ale za szybko, za szybko teraz.
Just straying offside.
Szkoda, szkoda.
Well, the final whistle approaching, and this has certainly been an away day to remember. Stuart, your assessment.
Well, what an excellent performance this has been. They've had complete control for most of the game.
No jak tam agresywnie, dobrze.
Their movement, clever passing and energy have been a joy to watch.
Chuj, że faul.
It's been a really good win for them.
Normalnie ich zniszczyliśmy, lepsi od nich jesteśmy. To nawet nic nie będzie.
Well, it wouldn't stay in play for them. Goal kick.
Jeszcze może Popo się teraz uda wygrać główkę, bo ostatnio się nie udało. Pięknie.
Well, adding up all the stoppages, we will have 2 extra minutes.
No i kurwa, chciałem jeszcze jedną akcję, zjebałem za bardzo, to chciałem tak bezpiecznie, bezpiecznie, a w końcu wyszło, że wcale bezpieczne nie było.
Huerta.
Kurwa mać.
Well, he has the measure of his opponent. Now, let's see about the cross.
Co jednak 4-2?
It's still alive.
Chciałem już mówić, już miałem mowę normalnie. Jakby to wpadło. Chciałem powiedzieć, że w sumie to bardziej 4-2 nawet z przebiegu meczu byłoby może uczciwsze.
Well, there goes the final whistle, and it's all gone to plan for the visiting fans.
No ale chuj tam, jebać ten Stuttgart.
3 points for them.
You're absolutely right, Derek.
Za dobrze nam idzie coś, co?
Their attacking play was excellent, full of energy and pace.
Zaraz zobaczę, jaka tabela tam jest, bo ciekawi mnie to aż. Czy już tam do pucharów może jesteśmy na tych miejscach? Ostatnio bardzo dobra forma. Sorloth w ogóle najlepszy u nich. Ale graczem meczu nie został żaden Sorloth, tylko pan Tomek Chory. Niestety nie był to dobry mecz. A nie, Gojak całkiem nieźle. W sensie Gojak, Nowak. Ja mówię, myślę o Nowaku, mówię Gojak. Reza najgorszy w drużynie, ale 6-0 to też nie jest tak tragicznie. Mówię, on zagrał dobry mecz, ten, no dobra, nie miałem nie mówić o tych innych meczach. To był ten tylko jeden mecz i chuj, ten jest najważniejszy. Znaczy były trzy, ale mówię, no ten musiałem zagrać jeszcze jeden, żeby wiedzieć, że uczciwie wygrałem, więc teraz chyba się liczy, co? I tak wygrywamy, to nawet nie będę nic tam mówił. Od razu pokażę wam tabelę i kończę odcinek. Idę coś zjeść i może... O, już widzę, że mi się zegarek nie wyświetla godziny, więc pewnie jest po 23. W pół do 12 to nie wiem, może jeszcze mecz zagram, ale może już raczej nie dzisiaj. Raporty. Gówno, gówno, gówno. O. Aha. Ach, nienawidzę tego. Jak są raporty i przychodzą, nie chce mi się teraz nad tym myśleć, tak szczerze. Dobra, skoro i tak już nie gram meczu, to ja to... <gasps> Aha, nie mogę, muszę nad tym teraz myśleć. O nie.
No to dobra. To lecimy. Co, Juricia mam już wziąć? No 18 lat ma chłop, to może go już wezmę. W ogóle zrobię tak. I może wezmę też jeszcze kogoś innego. Według wieku sortowanie zrobiłem. Cyknę sobie fotę, żeby było. I Juric do drużyny dawaj. Hamza też. Hartman też. A może nie. Może dwóch wystarczy na razie, może więcej nie będzie. To tylko jeden jest? Aleksander Sommer. Słaby będzie miał, słaby overall w ogóle, więc nie chcę go. Nie ma nikogo w tej Albanii dla mnie. Szkoda, że niski jesteś. Szkoda, że masz taki chujowy overall. Ale cię wezmę, może się fajnie rozwiniesz. Oj, oj, oj. Mniej warte niż tamten, ale będzie miał fajny overall na początek. I to to jest? To jest taki skrzydłowy, ta szybki w chuj będzie podobno. No zobaczymy zaraz, co z niego będzie, no na pewno go biorę. Może wypierdolę kogoś, a ten wypierdolę tego, co teraz wziąłem. Nie, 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 zobaczymy, co tu można mu ustawić. Kurwa, nie mogę teraz tego robić, ale w sumie z drugiej strony muszę to robić, bo z tego. Chodzi o to, że nie chcę, żeby się przekroczyło pół godziny, mojej mowy nie będzie początkowej przed meczem, w której wszystko wytłumaczyłem, ona musi być. Dobra, szkolmy się tak na razie. Jeszcze kogoś weźmiemy. Weźmiemy od razu Webera i go wypożyczymy. Tego Hartmana nie chcę brać jeszcze. Jakby się dało, to bym go nie brał z chęcią. Niech będzie Wagner jeszcze. Pewnie tak na wypożyczenie pójdzie, a potem na straty. Boże, tu jeszcze coś jest do podpisania w ogóle. Ten jest jeszcze do podpisania. I ten. Bauer to jest ten. Właśnie co go chciałem teraz. A tu jeszcze jest taki. No i jeszcze jest taki gościu, nie? SPO znowu kolejny, kurwa. Dobra, Kun wypierdalaj, za słaby jesteś.
No i teraz można to zakończyć. I w końcu on pokaże tabelę. I w końcu już nic nie pokaże. Juniorów może potem, jak pojedzie, to wam powiem, jacy są, bo zaraz zatracę się tutaj i będę za dużo opowiadał i nie nagra się moja przemowa początkowa, musi się nagrać. Mamy siódme miejsce. Przejmie się na puchary. Trochę to jest nienormalne, no ale może trochę się unormuje. Teraz kolejny mecz widzę, tam może nie kolejny, ale gdzieś tam z Bayernem widziałem, co się przewijało. Jest to możliwe. Dobra, to kończę odcinek. Elo.